Hej, hej, hej. Dzisiaj wyprawa rowerowa, drugi dzień na Suwalszczyźnie. Mały rekonesans, jutro dłuższe wybieganie z przyjacielem biegowym Tomkiem, wojownikiem. Jezioro Szurpiły. Słuchajcie, jest pięknie. Jakieś 22 stopnie na plusie, woda jeszcze nie wiem, także wchodzę. Przejechałem chyba 25 km po tych górkach i wchodzimy. Czas się ochłodzić. Pamiętajcie, żeby trochę uspokoić serducho, bo woda nie jest jakaś... Jest ciepła. Słuchajcie. Rewelacja. <laughs> Już można się kąpać. Nie ma tu mowy o żadnym morsowaniu w czerwcu. Trzeba tu przyjeżdżać w styczniu, lutym. O, i to jest to. Słuchajcie, po bieganiu, po rowerze, po aktywności. Jak błogo. Tego Wam życzę na Waszych trasach biegowych, rowerowych, szlakach górskich. Super. To jest radość życia. Woda w Szurpiłach jest czyściutka, jak widać cieplutka. Także śmiało przyjeżdżajcie, ćwiczcie, trenujcie, a później w takich pięknych okolicznościach się regenerujcie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ja mam za 2 dni urodziny, także tak spędzam ostatnie dni jeszcze tego wieku, który mam. Zobaczcie, jak pięknie. Miłego, hej.